We are the farmers.
Cześć, witam wszystkich. Tu dzisiaj tak trochę inaczej, bo materiał z GoPro mojej kamerki, co na głowę trzymam, jakoś nie wiem, nie zapisało materiału i no, nie mam materiałów jak z Schaffera, jak opowiadałem trochę, ale to na szczęście nic się nie stało, bo mam jeszcze materiał z telefonu. Także teraz jeszcze dogrywam, trochę poopowiadam. Kopanie trwało 2 godziny. Tutaj ładowałem Łukaszowi na rozrzutnik, zawoził na pole i wiadomo, tam napowietrzał ten obornik, przez co na wiosnę będziemy mieli ten lepszy materiał, żeby lepszy materiał do wywożenia na trawy, bo będzie taki bardziej przekompostowany. A w międzyczasie jak Łukasz jechał na pole, to ja wyrzucałem obornik na płytę gnojową. I tutaj chciałem trochę też poopowiedzieć, bo opowiadałem trochę o szaferze. I spalanie przy takim kopaniu to trwało takie dobre 2 godziny, tam z hakiem delikatnie. To spaliła przy takiej pracy 8 litrów, także mi się wydaje, że 4 litry na taką godzinę to jest w miarę ok, jak na taką ładowarkę. Jest, co mi się bardzo podoba w tej ładowarce, co w wcześniejszych ładowarkach nie mieliśmy, to jest to, że zamówiłem do niej szerszą łyżkę niż jest ładowarka.
Bo ładowarka ma 1,90 m jest szeroka, a łyżka jest 2,20 m, więc mamy te 30 centymetrów, o 30 centymetrów jest szersza od ładowarki, co bardzo jest przydatne przy kopaniu przy ścianie, bo ładowarka jest te 15 centymetrów jednak od ściany, przez co tam nie musimy się martwić o koła czy coś, że uszkodzimy. I wielkością nie sprawia jej problemu, bo na spokojnie sobie może na wysuniętym wysięgniku ładować obornik i nawet dosyć sporo się bierze. Tu właśnie ten ładuje akurat rozrzutnik. Łukasz znowu jedzie. I tak, jałówki, bo tam wcześniej były pytania, jak kopię obornik, gdzie trzymam jałówki. Jałówki były w międzyczasie w poczekalni, tam gdzie normalnie krowy są jak doimy. Poczekalnia od dojarni powiedzmy. Na 2 godziny nic im się nie stanie, jak trochę poczekają. W międzyczasie się wykopie tam te 2 godziny, to nie jest, nie zaszkodzi od razu jałówkom. I tak, ten obornik był trochę dosyć mocno ubity, przez co miała miejscami trochę więcej problemu z wyrywaniem, ale jakoś tak, no aż takiego dużego problemu też nie było. Delikatnie tył czasami podnosiło, bo biorę do siebie wtedy najlepiej się wyrywa. Tak, gnój był tak na wysokości, czy ja wiem, tam 60-70 cm tak mniej więcej miał w najwyższym poziomie, powiedzmy tak średnio 50. Wywalane było chyba z 3 miesiące temu, jakoś tak. Tutaj w tym momencie akurat Łukaszowi się rozrzutnik zepsuł, tam łożysko pękło i nam się delikatnie wałek zagrzał, przez co się wykrzywił. I najpierw szukaliśmy sposobu, się zastanawialiśmy, jak to zrobić, żeby cofnąć obornik, bo wiadomo, wałki się nie kręciły, a obornik się przesuwał jednak. I stwierdziliśmy po chwili, tam zaraz będzie widać, że odczepimy rozrzutnik i założymy ten naprzód ciągnika wałek, bo się kręci w drugą stronę, przez co cofniemy łańcuchy I mniej więcej to, no w miarę dobrze to wyszło. Trzeba było delikatnie uważać, żeby tam łańcuchy nie spadły, listwy się nie pogięły, bo łańcuchy to są takie te na haki. Także trochę trzeba było pogimnastykować, ale jakoś się udało cofnąć. Wałek jest zdjęty, na razie jest zawieziony do kowali. Także zobaczymy, czy coś się z tego uda uratować. Ale raczej znając naszego kowala, to wszystko pójdzie gładko. Tutaj też było pytanie, ile jest metrów między belkami. Tak szczerze mówiąc nie mierzyłem, ale tak mi się wydaje, że około 6 metrów jest między tymi belkami, może nawet trochę więcej. Dokładnie nie wiem, bym musiał sprawdzić, ale to ten... Dobra. Co ja jeszcze chciałem powiedzieć? No to chyba tyle. Tu zaraz jeszcze będzie pokazane, jak ścielimy słomę, także można zobaczyć naszą ścielarkę w akcji i trochę ja pokażę pierwsze wejście jałówek w świeżą słomę. Będzie można zobaczyć, jak reagują. No trochę były jeszcze rozproszone, bo żarcia jeszcze im nie dałem wtedy, bo wiadomo się brudzi wtedy koryto paszowe, bo tam zawsze trochę obornika wyjdzie za. Przy ścielaniu też się trochę pobrudzi. Także wgoniliśmy najpierw jałówki i potem pozgarniałem koryto paszowe i dałem im żarcie. Dobra, będę już się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego.